Obydwa zespoły pod wodzą trójki sędziowskiej, pan
Szanowni Państwo, witam serdecznie.
Rajska, Łukasz Kolczyk, Krzysztof Sieczko, Przemysław Żywicki, Kacper Matlak, Bartłomiej Mika, Patryk Formas, Patryk Kowalik, Patryk Lichota, Jakub Ogórek, Hamed Arfa i Jakub Wykręt. Natomiast w drużynie Kalwarianki w dniu dzisiejszym występują Tomasz Guguła, Paweł Godawa, Patryk Kosowski, Adrian Sadowski, Mateusz Oleksy, Dariusz Hobrzyk.
Szanowni Państwo,
Gramy o punkty w klasie okręgowej wadowickiej.
Szanowni w ostatnim meczu z Suchą Beskidzką w dziewięćdziesiątej minucie spotkania bramkę na cztery do jeden zdobył Łukasz Waga. Według naszego statystyka Jarka, któremu bardzo dziękuję za obliczenia, była to tysięczna bramka w dwudziestym pierwszym wieku dla Kalwarianki, a nagrodę, koszulkę pamiątkową i bon do firmy Kraksport wręcza strzelec bramki numer dwieście i czterysta Dariusz Hobrzyk. Brawa dla Łukasza. Oby więcej i oby kolejny tysiąc padł szybciej.
Przedmaskiej. Miejmy nadzieję, że obydwa zespoły stworzą w dniu dzisiejszym ciekawe widowisko piłkarskie, które przykuje naszą uwagę. I sobie i Państwu życzę wielu niezapomnianych wrażeń. Do zera dla zespołu gości bramkę zdobył Jakub Wykręt.
Dwa kroki, a no, nikt dwa, mocniej jak no. A Mewa gdzieś Mewa był taki, że mi jest.
Jednego w dwudziestej bramce wyrównał Łukasz Kryjak.
Kurwa, dajcie tą piłę! Ja pierniczę! Co to było? Jeszcze możesz polać.
No tam, no tam moment.
Chodź!
Tam moment.
Nie, nie, no tu jest to, żeby to już tam.
Mama!
Jest! Jest, Michał, brawo!
Powiedziała? Jak ja widzę, jak kopię, kurwa.
Dla zespołu Niwy zdobywcą bramki Patryk Lichota.
Dzisiaj słabo.
Dobrą, bo ją kręcił, kurwa.
Bo znam tego chłopaka i wiem, jak gra.
No. Teraz by się zdenerwował, jak go przerzucił, kurwa, do bramki Ale tak to, to, się zdenerwować.
O, to, to by, to by była tragedia.
A tak to to się troszkę zdenerwował.
To jest jeden z nielicznych zawodników, Hamed, który ma kurwa oczy dookoła głowy i potrafi kurwa zagrać. Jak to powie Sławek, to Konrad, ten co trenuje.
A my co?
Ja, ja, ładnie! Ja idziesz, Kubuś! Ja już bym skrytykował. Jest! Ja pierniczę!
A my?
A to... Kurwa, to Boże Święty, to widzisz, to jest czwarta liga. Za niedługo. No.
Dwa do dwóch zdobywcą bramki Dawid Rupa. Trzy do dwóch dla gospodarzy, zdobywcą bramki z rzutu karnego Łukasz Kryjak.
Brawo!
Zajebiście.
Jest! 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 Jest!
To jeszcze, to jeszcze powinna być, nic nie mówię, ale to powinna być kartka do bramkarza.
Mówiłem, że będzie remis!
Źle się zachował teraz bramkarz.
Brawo!
Kula duszą, wina kuli. Wina kuli to było.
Godawa Paweł, cztery do trzech dla gospodarzy.
Oj, teraz groźne. Sami, sam! Sami, sam! On jest taki skurwysyn, że sam! Rób te drzewa, sam!
Po ciekawym meczu, w zgodnej opinii kibiców, którzy oglądają każdy mecz, była to najtrudniejsza z drużyn, która pokazała, że potrafi grać w piłkę.
Dziękuję panu. Widzę, że pan taki jest. Nie będę mówił, ale jest pan kompetentnym człowiekiem, który mówimy, że miał być remis, nie? Ale powiedz pan tak szczerze, czy nie?
Zespół Kalwarianki zwyciężył cztery do trzech. Zapraszamy Państwa na kolejne spotkania. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
No i tak swoje powiem, kurwa, będę sędzią jeszcze. Sędzią, kurwa! Szczęśliwe zwycięstwo.